Jeżeli chcesz skalować swój biznes, musisz przestać to robić. Zanim powiem, w jaki sposób to zrobisz, powiem Ci kilka statystyk. Aż dwadzieścia procent biznesów upada w pierwszym roku, a nawet pięćdziesiąt procent biznesów upada do piątego roku prowadzenia działalności. To są dane z Shopify. I aż dziewięćdziesiąt procent startupów upada przez to, że mają problemy marketingowe. I dzieje się tak z jednego ważnego powodu. Dlatego, że skupiasz się na celach, a nie na drodze do tych celów. Musisz mieć konkretny plan, aby te cele wykonać. Ty się skupiasz na tym, żeby mieć trzysta procent przychodu względem tamtego roku, ale nie skupiasz się na tym, że musisz ocenić cele, musisz nakreślić wszystkie kroki, opracować strategię wykonania, przeprowadzić testy A B na wszystkim, co robisz, monitorować i utrzymać kontrolę, przydzielić niezbędne zasoby, ustalić jasne terminy, przekazać plan zespołowi, regularnie przy-, przeglądać postępy i dostosować strategię. Napisz klient w komentarzu.